Witajcie. Dzisiaj runda trzecia. Starcie gigantów Eheim kontra Juwel. Juwel jest stosunkowo niedługo na rynku. EccoSkim. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Zapraszam na film. Co mamy na pudełku? Juwel EccoSkim. Pompa 300 litrów na godzinę. 4,4 W pobór prądu. Może niby energooszczędny. 2 lata gwarancji. Filtr powierzchniowy. Nadaje się do wszystkich zestawów Juwela, bo on oczywiście oprócz tego, że może być w każdym akwarium, pasuje do filtrów, które są w zestawach Juwela. Jego się dodatkowo zaczepia. Wtedy cały brud idzie bezpośrednio do głównego filtra. Tu już nic nie czyścimy, także jest to dosyć wygodne. Regulacja mocy. A jeżeli mamy zwykłe akwarium, nie Juwela, dostajemy takie mocowanie na przystawkach. Też fajne rozwiązanie. Nie trzeba tego odrywać, tylko wyciągamy do czyszczenia. Tyle na pudełku, nic więcej. No to zobaczymy, co w środku. Juwel nie oszczędza, zawsze da jakąś lekturę, plus materiały reklamowe. Aha, żeby się zarejestrować, wysłać. Instrukcja na płytce. Chociaż mamy papierową. Aha, ale nie ma po polsku. To zobaczmy.
Pływak, regulacja mocy. Aha, jak go zainstalować do BioFlow, czyli ten duży taki zaczep. I wersja B, z której skorzystamy, jak przykleić go do szyby. Prosta rzecz, a cieszy. Dobra, składanie instrukcji nie jest moją mocną stroną. I tu jeszcze mamy co? EcoFlow Pumps. Dobra. Coś to takiego. Aha, to jest klucz. Do pewnie, żeby się dostać do wirnika, trzeba skorzystać z tego czegoś. Proszę. Szczoteczka do czyszczenia. I ten nasz uchwyt na przyssawkach. I samo urządzenie. Jakościowo super. Aha, ono jest, zobaczcie, gotowe do instalacji BioFlow. Po prostu wkładamy to przez te żebra. Jak ktoś wie, jak ten filtr wygląda, no wkleję zdjęcie, wkładamy przez żebra, wieszamy i wtedy ta woda tędy tutaj wpada, a tędy wychodzi bezpośrednio na tą fizelinę, która jest w BioFlow. A tu widzę, jest ten zaczep do przyssawek. Dobra. O. Duży wylot wody. Jest taki jakby, co powiedzieć, rynna, tunel, którędy ta woda poleci do zestawu. O. Pływak. Właśnie, porównajmy go z Eheimem. Też ma prowadnicę, żeby się nie kręcił, bez sensu. Troszeczkę większy jest. Patrzę teraz na tył, dobra. To jest nasza pompa. Dobra, sam pływak. Najważniejszy element. Szparki trochę mniejsze. Nawet sporo. No, młodą red cherry na pewno wsiorbie. Ale poza tym no troszkę lepiej.
Średnica taka sama. Idziemy dalej. Regulacja. No jeżeli damy tu watę, to ją po prostu się wyciąga tak jak z Juwela, ale tutaj on jest rozkładany, a tu pewnie ten dół wychodzi. Zaraz spróbujemy to wyjąć. To pokrętło obraca. Nie wiem, czy widać, może nie widać, ale tam jest taki otwór. I oczywiście jak to odkręcamy, to ten otwór jest większy. No dobra, jak to się... Aha, po prostu wyjeżdża w dół. O, o tym mówiłem. Zobaczcie, jak tym kręcimy. Minimalny przepływ, maksymalny. To już jest nierozbieralne. Nawet nie będę próbował. Pompa. No kawał. Kawał pompy, naprawdę. 300 litrów, 300 litrów, 4,4 W, 5 W. Co my tu jeszcze mamy? Mam we Włoszech wyprodukowany, proszę bardzo, IPX8. Ok, i to faktycznie jest ten klucz do otwierania, ale już widzę, że da się to zrobić chyba palcem. O, widzicie? No, porządna jest ta pompa. Weź, wyłaź. <clears throat> No i tutaj dostajemy tą szczoteczkę, żeby sobie przeczyścić środek. To już jest nierozbieralne. Dobra, zobaczymy, jak się szybko to składa. Elegancko. Okay. A jednak wychodzi. No.
Nie, jak przykleimy to do szyby, chcemy wyciągnąć skimmer, ciach i się go tu zakłada. Sprytne rozwiązanie. Ale jest to, powiem wam, cieniutkie, delikatne. No, kawał maszyny. Aż czuć, że jest w niej moc, ale zobaczymy, jak to będzie naprawdę. No to co? Zobaczymy, jak działa. Skimmer już przyklejony. Tak się prezentuje w akwarium. Producent nie żałował kabla zasilającego, dał go ze 3 metry. Także super. No, tak jak myślałem. Potwór. To test z pokarmem. Pięknie ciągnie. Jak dla mnie oba urządzenia pracują równie dobrze. Czyli jeżeli macie wybór, to jest to samo. No, na plus oczywiście dla Juwela, że pasuje idealnie do ich filtrów, które są montowane w ich zestawach. Więc jeżeli macie akwarium Juwela, no to lepiej sobie wziąć tego samego producenta. A jak nie macie, to już kwestia gustu i upodobań. Bo działają identycznie. Ten ma jeszcze troszeczkę faktycznie mniejsze te szparki. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!